Faktury wysyłamy zwykle pocztą. W przypadku odbioru zamówień od poczty kurierskiej w środku prosimy, żeby faktur Państwo nie szukali, gdyż takowe nie są dołączane. Nasze standardy obsługi zamówienia przewidują wysłanie faktury w takiej właśnie kopercie firmowej lub też w takiej kopercie firmowej. Jeżeli listonosz przywiezie Państwu nasz list, w środku znajdą Państwo fakturę, jak również przykładowe próbki ulotek, które wysłaliśmy do Państwa wcześniej pocztą. Jak Państwo widzą, dbamy o to, żeby ulotki w trakcie przesyłki się nie pogięły. W przypadku, gdy ulotki są formatu A4, wysyłamy je w kopercie formatu A4. Jeżeli formaty są mniejsze, A5, ewentualnie DL, A6 lub wizytówki, wysyłamy wtedy fakturę w tejże kopercie. Dziękuję za uwagę.